Ślady zbrodni to jest wieczór przygotowany przez naszych dwóch ekspertów, pana Leszka Koźmińskiego, pana Pawła Leśniewskiego.
Proszę powiedzieć, co jest w pracy takiej właśnie, w szukaniu śladów na miejscach zbrodni najtrudniejsze?
Tak, dzisiaj mieliśmy okazję poznać wyposażenie i możliwości technika kryminalistycznego, który znajdzie się na miejscu zdarzenia z walizką. Akurat tutaj przywieźliśmy ze Szkoły Policji w Pile walizkę taką podstawową, uniwersalną, która umożliwia technikowi kryminalistyki ujawnienia śladów linii papilarnych, śladów mechanoskopijnych, biologicznych, metodami fizycznymi na miejscu zdarzenia. A co takiego jest pasjonującego? No myślę to, że właśnie to, że dzięki tym śladom możemy ujawnić sprawcę zdarzenia. To może być włamywacz, to może być zabójca i na podstawie rzeczywiście tej drobiny jakiegoś śladu, który zabezpieczymy, a ekspert później wyda kategoryczną, jednoznaczną opinię wskazującą, że jest to właśnie ten dany człowiek. I ten człowiek nie uniknie odpowiedzialności, zostaje wskazany jako sprawca i oceniany jest później ten fakt, zdarzenie, którego on był autorem. I myślę, że to jest ogromna satysfakcja, jeżeli poprzez pracę technika kryminalistyki i eksperta uda się rozwikłać taką sprawę.
W każdej szkole policyjnej każdego policjanta uczymy, że nieważne są ślady, nieważny jest sprawca, ważne jest, żeby uratować, jeśli jeszcze jest to możliwe, życie ludzkie. Nawet sprawcy, bo ja na przykład mam w swoim doświadczeniu takie zdarzenie, gdzie policjanci jadąc na miejsce zresztą dosyć takiej brutalnego zdarzenia, gdzie zostaje zamordowana kobieta, ma obcięte piersi i tak dalej. Proszę Państwa, to jadąc policjanci na to zdarzenie, starsi, ci, którzy ze mną jechali, to po prostu pluli sobie w brodę z jednego powodu. Dlatego, że bardzo szybko ustalili, kto jest sprawcą, a sprawcą była osoba, która 15 lat wcześniej dokonała zabójstwa, ukrywała się i w momencie, w którym była poszukiwana, postanowiła odebrać sobie życie, truła się. No a wówczas jeszcze to byli milicjanci, ich zadaniem było co? Ratować życie ludzkie. Nawet niestety sprawcy uratowali mu życie, 14,5 roku w zakładzie karnym wyszedł i zrobił to samo.
Czy stanowi dla panów jakąś różnicę, w jakich warunkach pracujecie, w jakimś terenie? Czy jest to jakieś, może głupio mówić o ładnie wyglądającej zbrodni, ale jeżeli ciało jest mniej czy bardziej zmasakrowane, czy na tym etapie podejrzewam, że nie stanowi to już dla pana różnicy, w jakich warunkach pan pracuje?
To znaczy, po pierwsze, nie może to dla mnie stanowić jakąś różnicę, czy to będzie zima i nie daj Boże zwłoki w śniegu, temperatura będzie sięgała minus 15 stopni Celsjusza. No, my musimy się odpowiednio przygotować, tak pod względem sprzętowym, jak i własnym fizycznym, że Bez przeszkód będziemy mogli ciągle na miejscu zdarzenia pracować przez te i 10 godzin na przykład. Tak? Także warunki zewnętrzne, warunki otoczenia, w których znajdują się zwłoki, czy generalnie jest miejsce jakiegoś zdarzenia, czy w jakim stanie znajdują się te zwłoki, no nie może mieć jakiegokolwiek wpływu na nasze działania.
Ślady linii papilarnych, które każdy z nas posiada, są niezmienne. One przez całe życie są niezmienne. Co więcej, gdybyśmy popatrzyli na definicję śmierci, to możemy powiedzieć, że są niezmienne również po naszej śmierci, bo one troszeczkę inaczej żyją. Pojawiają się na naszych palcach w trzecim, czwartym miesiącu życia. Więc zwłaszcza panie mogą teraz sobie przypomnieć, że jeśli to dziecko gdzieś tam się rozpychało i działało, to właśnie zostawiało linię papilarną już w brzuchu. A dlaczego mówię, że żyją dłużej? Bo one znikają dopiero wraz ze śmiercią biologiczną, z pełnym rozkładem ciała ludzkiego. A więc no musi to ciało ulec takim zmianom, że my tych linii papilarnych już nie będziemy w stanie odtworzyć. No oczywiście zmianom mogą ulegać. Jakim? No takim naturalnym. Ja zawsze słuchaczom podaję taki przykład, jak kupiłem nożyce do cięcia krzewów i postanowiłem je wypróbować w ogrodzie. No jak je wypróbowałem, tak skończyłem na pogotowiu. Palec został zszyty i od tego dnia o tyle ten układ się tylko zmienił, że jest dodatkowa linia, tak? Ta linia cięcia, która została. To jest jedna rzecz, niezmienne. Kolejna to to, że są nieusuwalne. Co to znaczy? Nie mówimy o skrajnych przypadkach, w których nie będziemy mieli już do czynienia z palcami, bo ktoś te palce obetnie, celowo w wyniku wypadku może się to zdarzyć, lub też wypali kwasem, bo no, to jest zupełnie inna sytuacja. A po drugie, to nadal będzie jakaś cecha kryminalistyczna. Ta osoba co zostawia? Nie zostawia linii, tylko zostawia coś innego, albo w ogóle nie zostawia, bo brakuje palca, czy też dwóch. Ale gdybyśmy ścierali nasze palce systematycznie pumeksem, to one będą odrastać i zawsze w tym samym układzie. Zawsze w tym samym układzie. I trzecia najważniejsza cecha, bardzo istotna. Niepowtarzalność. Linie papilarne są niepowtarzalne. Niezależnie, czy będziemy mówili tylko w perspektywie jednego opuszka palca, a my przecież patrzymy na to kompleksowo, czyli w perspektywie dwóch dłoni, one są niepowtarzalne.
Po tych 20 latach pracy, no ja pamiętam, mam gdzieś z tyłu głowy wciąż te przykre obrazki Zwłaszcza jeżeli to była jakaś makabryczna zbrodnia, czy miejsce zdarzenia dotyczyło dzieci. To się zawsze pamięta i tak jak niektórzy policjanci, antyterroryści na przykład mówią, że nie ma ludzi, którzy się nie boją, oni się też boją, tylko no cała sztuka, żeby pokonać ten strach, bo ludzie, którzy się nie boją, czy później nie odczuwają czegokolwiek, no, chociaż tą minimalną empatią się nie odznaczają, to znaczy, że to są w jakiś sposób ludzie, chyba, nie mówię tu o policjantach, tak, zaburzeni.
Czym najpierw pojawia się technik na miejscu zdarzenia, czyli pojawia się z walizką technika kryminalistyki. Proszę Państwa, to może być jedna walizka, może być kilka, zależy jakie miejsce zdarzenia, ale w podstawowym zakresie ona tak będzie wyglądała. Nas w pierwszej kolejności będą interesowały pędzle do ujawniania śladów linii papilarnych, czyli pędzle daktyloskopijne. Daktyloskopia, dla tych, którzy nie wiedzą z języka greckiego, daktylos palec, skopeo oglądać, czyli oglądanie palców, a dokładnie śladów palców. No i proszki. No i proszki. Oczywiście ubrane rękawiczki, dlaczego? Dlatego, że nie możemy na miejscu zdarzenia nanosić swoich śladów.
Chwila dla reporterów. Tak.
Tak jest. Tak jest. W tym przypadku mamy do czynienia, Paweł, powiedz, jaki to jest pędzel.
To jest pędzel z puchu marabuta i ja może, żebyś, niech pani zobaczy,
Czyli tak jest. Niektóre panie będą zazdrościć, bo świetnie by się nadawał do czego innego. To jest wiewiórka.
mniej delikatny. To znaczy my nie skubiemy zwierząt, a też to są specjalne firmy, tak, które mają umowy.
No, hodowla zwierząt jest nakierowana w tą stronę. Nie, pan będzie teraz sprawcą, czyli pan musi zostawić gdzieś ślad. No to wskaż, żebyśmy tak...
Tak, byśmy rączkę prosili.
Niech pan podejdzie najlepiej do szyby, tak, bo to jest akurat
Ale pan co dłoń jakby pan mi dał. Niech pan przytnie, tak? Niech pan całą dłoń.
Dla celów szkoleniowych przykładamy całą dłoń, będzie łatwiej, ale...
Tak.
Tak, na każdym palcu są inne ślady. Na każdym palcu są inne ślady. Inny pędzel, no jak widać już używany.
Roboczy.
Używamy teraz proszku, który... Argentorat bierzesz, tak?
Tak.
Argentorat. Tutaj głównym składnikiem jest aluminium. No, ruchem posuwistym, leciutko. Jak widzicie Państwo z daleka, wystarczy kąt padania tylko wykorzystać i już ten ślad będzie widoczny. To jest ujawnienie i wzmocnienie śladu, bo często na tej szybie byśmy zobaczyli bez proszku, tak? W domu można, a patrząc na młodego człowieka, od mamy zabrać właśnie z kosmetyczki pędzel i mąkę delikatną i też pójdzie w tym kierunku. Tylko pytanie, kto będzie potem sprzątał, ale to już jakby inna kwestia. Tak, przeniesiemy, bo to jest tak naprawdę przeniesienie śladu z przedmiotu na folię daktyloskopijną. No my sobie ten ślad przeniesiemy. Wprowadzimy później do bazy i sprawdzimy pana.
Widział pan na pewno dużo więcej niż zwykły śmiertelnik, dużo więcej takiej paskudnej ludzkiej natury. Jest coś, co jeszcze pana zaskakuje dzisiaj w pracy?
No już chyba nie zaskoczy, bo od lutego zmieniłem pracę, pracuję czy służę w szkole policji w Pile, ale rzeczywiście no nie można powiedzieć, że nawet ta banalna kradzież z włamaniem do domków jednorodzinnych, do sklepów, że jest to wciąż to samo.
Mhm.
Nawet jeżeli sprawca używał tej samej techniki, to inne ślady zostawiał, inny materiał był, na który należało oddziaływać jakimiś środkami fizycznymi, żeby ślady ujawniać.
Mhm.
Jako że to są pani linie papilarne, więc my pani wręczymy, a kolega może by pocałował nam szybę i ucho przyniesie.
O właśnie, o właśnie.
Tak?
I teraz...
Niech pan się obliże. Tak jak ja. Przed chwileczką myłem, panie, mogę tutaj zaświadczyć, tak? I niech pan pocałuje na przykład ten napis Skierniewice, Targowisko.
O właśnie.
Niech pan pocałuje.
Robimy kolejny krok.
Śmiało.
Proszę Państwa, zaczęło się od linii papilarnych, ale sprawcy różnie się zachowują.
Jest osoba.
Spotykają się, tak, ze swoją przyszłą ofiarą, spożywają razem alkohol i tak dalej, dochodzi do zabójstwa.
Dobra.
No i co zostawiają? Ślady czerwieni wargowej, tak jak w tym przypadku pan, tak? Tak samo małżowina uszna. Kiedyś jak złodzieje, tak zwani mieszkaniowi, jak nasłuchiwali, czy ktoś jest w domu? Na kolanko, blisko szczeliny drzwi, przykładali ucho i słuchali, czy ktoś jest w domu. Co zostawiali na miejscu zdarzenia? Pracowali w rękawiczkach, a zostawiali małżowiny usznej. To też są cechy indywidualne, dlatego dzisiaj mamy takie, a nie inne zdjęcia do paszportu. Czerwień wargowa. Ujawnienie i zabezpieczenie będzie podobne. No, a Paweł zabezpieczył, ja używam słowa odbitka, a warto sobie gdzieś tam na przyszłość może kiedyś się pochwalić, że mamy do czynienia z odbitką i z odciskami. Jak nasi słuchacze mylą, to ja zawsze mówię, albo mi pokażesz, że masz odciski na butach, albo dostajesz jedynkę. Odcisk zawsze pojawia się na takiej powierzchni, która jest plastyczna, miękka, czyli zmienia się, jest ten trzeci wymiar, struktura. Tu mamy do czynienia z odbitkami, nakładamy na czymś twardym na powierzchni.
Czy w takiej pracy jak pana grozi człowiekowi wpadnięcie w rutynę?
Tak, na pewno, ale to trzeba unikać. I właśnie o tyle praca i ta część organizacyjna techniki kryminalistycznej jest mała, że jesteśmy z sobą zżyci. To jest raz. No mamy takie w różnych komendach kameralne warunki, że wymieniamy swoje doświadczenia i na pewno to też Krytyczne spojrzenie kolegów pozwala nam uniknąć do jakiegoś stopnia tej rutyny, bo nie ma nic gorszego chyba w każdym zawodzie jak jakaś rutyna.
No to ja życzę spełnienia w tym kolejnym zawodzie, który niedawno pan rozpoczął. Spokojniejszym, mam nadzieję. Dziękuję ślicznie.
Dziękuję bardzo.
Mamy podchwytliwe rzeczy.
Tak, ale coś na temat swoich poglądów i tak dalej mogę parę tej mgły.
Przygotowałam sobie masę takich... Oczywiście, i orientacji seksualnej. Od tego zaczniemy.
Nie, nie, nie.
<laughs>
Nie, absolutnie nie. Chociaż ludzi nie ma, to mogę powiedzieć, odkryć swoją drugą twarz ksenofoba, rasisty.
No bro, nie wierzę.
Tak? Poważnie, ja tylko tak wyglądam.
O, nie, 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 nie.
Tak. Nie? <laughs> Dobrze. Jak mam stanąć?
Dobrze. A jak panu wygodnie? Jest okej.
Ten profil czy ten?
Obydwa doskonałe.
<laughs>